Moi drodzy, znajdujemy się w kościele parafialnym pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej. Jesteśmy przed ołtarzem stygmatów świętego Franciszka. To jest jeden z trzech ołtarzy, który nie został rozwalony w czasie powodzi. On został. Symbolicznie w poniedziałek schodzi woda, odpust, jubileusz 800 lat stygmatów świętego Franciszka, obraz zostaje cały, ołtarz zostaje cały. To nie wiem, czy to jakiś cud, czy to jakieś przesłanie, nie wiem. Można to odbierać do kategorii cudu. Widzimy teraz ławki, 5 ołtarzy, jest 8 bocznych ołtarzy, 5 z nich pływało w kościele. Woda podniosła, jak widzicie, wysokość tej wody równo z amboną, tą częścią dolną. Te ławki, to wszystko pływało. Ołtarze pływały w kościele i ołtarze, 3 ołtarze, które nie zostały naruszone, to jest ten, który widzieliśmy, ołtarz stygmatów, przed nami ołtarz Matki Bożej Różańcowej, gdzie może same figury wypłynęły, ale struktura ołtarza została. I jeszcze jeden ołtarz, który nie został naruszony, to ołtarz świętego Jana Nepomucena, pod którym znajduje się obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy, bo nasz Kościół nieustannie był otwarty. Był otwarty, poczekamy, tylko panowie wyniosą części ołtarzowe i idziemy do tego ołtarza, o którym mówię, Matki Bożej Nieustającej Pomocy, gdzie zawsze gromadzą się mieszkańcy Kłodzka, mieszkańcy powiatu, przychodząc na modlitwę. I to, nie wiem, to kolejny cud? Chyba tak, ponieważ tu zawsze ołtarz zapełniony kwiatami, palącymi się świecami i to jeden właśnie z tych trzech ołtarzy, które się ostały. Reszta, jak widzicie, w takim stanie. Obecnie próbujemy ogarnąć i wynieść muł. W tej najgrubszej części został wyniesiony. Dzisiaj będą wynoszone ołtarze, figury, będą myte ławki, które też pójdą do konserwacji. Sam kościół trzeba umyć, zmyć ten muł, który jest na ścianach, no i potem przystąpić do prac, które wskazali konserwatorzy zabytków.
Kiedy, Ignacy, planujecie wejść do kościoła? Na tyle, na ile to będzie możliwe. Ekspertyzy pewnie.
Jeżeli nam się uda, no chcielibyśmy na uroczystość świętego Franciszka, może nawet a krótko później odpust Matki Bożej Różańcowej. Czy się uda, zobaczymy.
W jakim stanie, na ile i jak będzie to możliwe, tego nie wiemy. Ale ufam, że uda się tak posprzątać, by chociaż móc zgromadzić tutaj wiernych, bo tam trzeba też wiedzieć, w niedzielę, kiedy przyszła woda, ta pierwsza fala, msze zostały odwołane, bo w kościele była już woda, więc z tego względu były w niedzielę odwołane msze święte. Co też wiele wypowiedzi, które były na stronie czy Facebooku, na Facebooku, fanpage'u parafii, mówiły, szkoda, że w dzisiejszą niedzielę, ciężko się tu mówi, szkoda, że w dzisiejszą niedzielę nie będziemy w naszym kościele. To jest trudne, ale wszystko w woli, w rękach Pana Boga i ufam, że dzięki dobroci ludzi uda się to wszystko wyprowadzić na prostą, by służyło dalej ludziom, Bogu i ludziom.